W poprzednim odcinku The Walking Dead. Grupa próbuje otrząsnąć się po tragedii. Chuck daje naszemu bohaterowi kilka rad odnośnie przetrwania Clementine. Musi mieć mapę i plan działania w Atlancie, zrobić porządek z włosami dziewczynki, by nikt nie mógł za nie złapać, oraz nauczyć ją strzelać. W międzyczasie Ben przyznaje się do zaopatrywania bandytów w czasie, gdy mieszkali w motelu. Po jakimś czasie w trasie grupa napotyka kolejną przeszkodę.
W tym miejscu się żegnam z wami. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie znajomych.
Z wiaduktu zwisa cysterna blokująca drogę.
Jeżeli podobał Ci się ten film z serii The Walking Dead, zobacz całą playlistę własnej produkcji, którą ja stworzyłem.
By jechać dalej, nasi bohaterowie muszą sobie poradzić z tym problemem.
A na dzisiaj się żegnam. Na razie!
Witajcie z tej strony Laska Gaming! A oto kolejny epizod, przez niektórych dość wyczekiwany, The Walking Dead. A dzisiaj kontynuujemy naszą podróż i powoli zbliżamy się, z czego co się orientuję oczywiście, tego co czytałem, powoli zbliżamy się do końca fuck! Trzeciego epizodu.
Maybe we could walk. That's fucking stupid, Ben.
Trzeciego odcinka dokładnie.
I'm just saying.
The Walking Dead.
I don't know.
A na razie oglądajmy cutscenkę.
I ain't got much experience with y'all's fortitude, but we could probably deal with that. We got a goddamn train.
That thing's not full of milk, Charles. That's gas or diesel. Something that's gonna explode.
You gotta get a hold of yourself. This a crew here.
This ain't shit.
This.
Yo, you keep screaming like that, you're gonna get your face chewed off.
O, jakiś...
Are you guys gonna be trouble? Because we could have just kept walking.
Jakiś e, murzynka i jakiś e, ciapaty. Nie mamy złych zamiarów.
No, we're friendly! Put your hand down, kid.
That's what everybody says.
We know.
Chyba tak będzie okej.
Let's give these guys a break.
We'll see.
You guys got a problem with your train?
Yeah, you're standing right in front of it.
Dude, it's a wreck. It's not so bad from up here.
Okej.
Send your buddy up to have a look.
Anything goes sideways up there, we won't let them escape.
Oni będą chcieli mnie zgwałcić. Nie no. Myślę, że nie będzie aż tak źle. Punc, punc, ac, c, ac. Dobra. Włazimy na górę.
Leads up to that wrecked tanker.
Wow! Cóż za spostrzeżenia, Sherlocku Holmesie.
If I come up there, you better not be murderers or thieves.
I guess you'll have to find out.
O, już jej nie lubię. To morderca, złodziej, gwałciciel.
A group of guys is what we need.
They're what you think we need. We're doing fine.
For now. What about when...
Stop it.
Hey, dude, I'm Omid.
Lee,
Christa, what's the deal with the train?
No mówiłem, że ciapaty.
we're driving it.
Oh, man.
Przydałoby się, mieliśmy zły dzień. Nie jesteśmy w nastroju do zawierania. Nie no, przydałaby się pomoc.
Look, you, you want to help us out? We could use some able bodies and, yeah, we, we really need some help.
What's in it?
Oh, shit.
O, Kieny.
God damn, you guys have a kid.
No nie, to Clementine.
What are you doing up here?
Do you know how long it's been since I've seen a kid? Shit. What's your name?
Clementine.
Nie wiem.
Oh, so he gets to swear.
Oh, this is great. See? Things are looking up.
You're not her dad. He down there?
It's that obvious?
To me.
And no, he's not down there.
Huh. What's your story?
A. Ja przepraszam, musiałem popatrzeć na ten, ale na razie wsłuchuję się oczywiście. Znalazłem ją. Jest ze mną od początku epidemii.
I came across Clementine alone, first day all of this happened. We've been together ever since.
And everybody down there, they're cool?
Oprócz Bena. Bo Ben to skurwysyn.
Kenny lost his wife and kid.
Man, how long ago?
What time is it?
Uh, I don't know, uh, four?
Maybe two hours ago.
God damn.
We're sorry for anything that's happened to you guys.
No.
That train is awesome, though.
Nie potrzebuję twojej litości.
That tank is your real problem. We'll help you with it, but if we see anything we don't like, we're moving on down the road.
No.
Alone.
Spoko.
We'd appreciate the help.
No won.
Can't just blast through it, I guess?
If you could get it down, the rest would probably be pretty easy.
We'll start there.
No nie wiem.
We'll come down and settle in and see if we can help.
Przynajmniej mm, ciałko do poderwania. Mm, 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 mm. Dobra. E, użyj zaczep.
There's no way I'm pulling anything apart down there.
No dlaczego? Przecież to wygląda na plastyk albo na jakieś inne gówno. Tak bardzo nie możesz tu iść, przecież nie chciałbyś się zgubić. Z drugiej strony też nie możesz iść. Generator.
It's empty.
No zobaczymy coś w tej ciężarówce. A tam zombie! Tylko znaki stopu. Tasiema jest jakaś. Tasiema.
That's about the only useful thing in here.
Co to? Przepraszam Państwa. Troszeczkę jestem śpiący. Ale to chyba nie przeszkodzi nam w graniu w The Walking Dead oczywiście. Teraz musimy znaleźć jakiś sposób, żeby to przetypa.
Porować.
Guys, this is Omid and Christa.
No już Ben. Uciekam.
Not big on welcomes.
Like I said, we could use some good people.
We just wanted to say hi and say your train is pretty cool.
Odetniemy cysternę.
The plan is to cut that tanker down and be on our way.
Seems like plan enough to me.
You want to start in on that tanker?
I'll get to know the girl for a minute, if you don't mind.
And why don't I show you how this thing works, in case something happens?
Nie.
Really, Ken?
It's probably for the best.
Jaki... No w sumie nie dziwię mu się.
Someone might want to have a look inside of that station back there, too.
Sounds great. Let's do this thing.
Dobra, to my zobaczymy stację. No Kenny jest przybity, no bo... Kurde, stracił żonę i dziecko, no. A to jest... Moonwalk dziwki! A to jest, yy, no... Przygnębiające. No kurde, strata jak ja pierdolę, no. Co ja będę mówił?
Can I follow you over there?
Chociaż już wiele razy to mówiłem, że to jest tylko gra, ale
You don't like the new girl?
I do, but it's like we're a team, like you said.
to... No, ja się przywiązuję nawet do, do postaci.
Yeah, all right. Come on. Clementine and I are checking out this train station, all right?
I to też pokazuje kunszt tego scenariusza, co już też mówiłem wiele razy.
Hustle over if you hear anything.
Dobra, zobaczymy, co tu jest. Ocalali w środku. Wow, fajne tłumaczenie, nawet tekstury są potłumaczone. Nie, no tu, tu akurat mnie zaskoczyli panowie. Nie mogę stąd zeskoczyć. Nie, za wysoko! Trzeba się jakoś dostać do środka. Pam, pam, pam. Toż to piękne drzwi. Clementine.
You should wait for me before trying to open doors.
Sorry.
Uh, luckily, it's locked. We'll get better at working together.
No. Dokładnie, bo ci jeszcze wpierdzielą zombie zagłady. To nie są zwykłe zombie, to są zombie zagłady. Dobra. Push through.
Hmm, won't budge.
Nope.
The window's open up there.
A co z tym oknem?
Maybe I could look in?
W sumie? Ale ona, może jej się coś stać.
Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up there?
To jest bardzo nieodpowiedzialne.
Sounds good.
Bardzo! A nawet bardziej.
Okay, I can see in. What do I do now?
Eee, ciężko będzie otworzyć. Wejdź, jeśli możesz. Co widzisz?
What do you see?
Dobra, na początek.
Lots of crates and stuff.
Maybe we can find the key or figure out a way to knock this door down. Kenny'd probably have me pick the lock, which actually might work now that we have the time.
I think I opened it.
Hmm. For real?
Eee,
I think so.
Epic win.
Well, I'll be damned.
Jaka mądra dziewczynka. Moja krew. Nie, nie patrz na drzwi. Tu powiesz, to drzwi otwierają się.
Let's go. Be careful.
I'm supposed to tell you that.
<laughs> Jaka ona jest słodka i w ogóle. To chyba nie jest stacja benzynowa.
God damn, it's dark in here.
Maybe I can hold the door open?
Jakie tłumaczonko.
I don't like that. I'll prop it open or something.
Ciemno tu jak w dupie. Kurde, co mi się tak ziewia, proszę państwa. No nie wiem. O, patrz, mamy czas nawet. O nie. Zablokować drzwi. A, dobra. O to chodziło. Dobra. Eee, bla, bla, palnik. O, to nam się przyda.
That's exactly what we need.
Palnik.
Over there?
Yeah, we need to get in there and get that blowtorch.
To jak my to zrobimy? Znowu tutaj górą.
There's some space up there, but not much.
We're lucky I'm so little.
Yeah, we are.
No to... E, wydupiej tam.
You okay going over the top of this fence?
Yeah, definitely.
A jak tam zostaniesz na zawsze, będziesz więźniem zagłady.
Go on and grab the keys, Clem.
Wszystko tu jest zagłady, bo jak powiesz zagłady, to to brzmi tak bardziej.
Come on, scoot.
Fuck.
Behind you!
No! Pan brzydka morda! Pan brzydka morda dwa. Co zrobić? E, nie, bla, bla, bla. Żubasz trika bera taka taka. Naka taka taka. Naka taka taka. Jebci! Panie brzydka mordo! Nie! Panie brzydka morda! Ja nie chcieć całusek! Nie całusek! Nie całusek! Nie całusek nie chcieć! Chyba nie żyją. Nie żyją. A kto umarł, ten nie żyje. Nie strzeliła.
It's okay, it's okay. Everything's fine.
Fuck. Kinhel, pan brzydka morda trzy.
Keys, now!
Szybko, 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 bieg.
God damn it, it's locked!
Nie! <laughs> No, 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 shit, Sherlock. Gin. Gin. O.
<sighs> Ooh, God damn.
That didn't go so good.
No, it did not go so good, but we're okay.
No. To się liczy.
Things okay.
Trzy brzydkie mordy chciały nas zeżreć.
What's going on? I thought I heard a gunshot.
We're fine.
We found some walkers.
You and an eight-year-old versus three of them, huh?
I chyba to jest drużyna orła. Pilnuj swego nosa, to była głupota. Poradzilibyśmy sobie.
We handled it.
Yeah, it looks like. What if you hadn't?
No jest, co za głupia pinda.
I'm gonna go make sure the noise didn't cause us any problems.
That's a good idea.
Ona chce nam ukraść dziecko.
I hope you know what you're doing with her.
Nadal żyjemy, prawda?
We're still alive, aren't we?
Yeah, you are.
Głupia pinda. Odwal się od mojego dziecka.
We got it.
Let's go outside now.
What did we learn?
Dobra.
I'm not ready for a gun.
Wszystko jest niebezpieczne, nie można bać się naciskać wpustu.
No. You just have to learn to pull the trigger.
It's so hard.
Don't think. Just do it. Live with what happens.
No, zabij wszystkich i później poczekaj, co się stanie.
I'll try.
Nic się nie stanie, bo nikt nie będzie żyć. Takie jest życie. Nie tworzyłem go. Ja jestem życiem, panem życia i śmierci. Dobra, przestańmy na chwilę, zachowajmy powagę i odczepmy tą cysternę, żebyśmy mogli przejechać pociągiem. Powiem szczerze, że wydaje mi się, że ten epizod jest dłuższy niż yy, poprzedni. Znaczy odcinek dokładnie.
I found a blowtorch in the station.
E, odcinek, odcinek.
Should make quick work of the coupling up there.
Ten trzeci.
Excellent. I'll come up there with you to have a look.
Mm. Nie ufam mu. On chce się patrzeć na moją dupę. No to do dzieła. Palniczkiem zygu zygu. Jep. Co jest?
Shit.
Co jest?
What's up?
The hose has a leak in it.
No to mamy tą.
Turn it off, dude. I, I don't want my eyebrows burned off.
E, to mamy tasiemę.
Better plug that leak with something.
Wow! Jezu, jaki ty jesteś genialny. No po prostu Nobel, Nobel, Nobla temu pana. Temu panu. Tak bardzo polski.
Hope this holds.
Hop des Holz. Hop des Holz.
That's crazy.
Zygu, zygu.
Look at it go.
Just about got it.
Się całe zdupczy. Nie! Pan Ciapaty nas uratował.
Whoa, thanks.
No sweat, man.
This thing is hanging by a thread. The smallest cut and it'll go.
No to...
Can't reach it now.
E, e, e. To co ja mam zrobić? Co mam zrobić tu? Co ja mam tutaj zrobić? Bum, bum. O!
Here, the weak portion of the coupling's out of my reach.
Przypal mu mordę.
You think it'll be within mine?
Huh, no, but I'm gonna dangle you over that ledge.
<laughs> O fuck!
The hell you are!
Tylko mocno nie puszczę cię, ciapajcu.
God, you're a real son of a bitch, aren't you?
Shut up and start cutting.
<laughs> Motherfucker lej, motherfucker lej, manda, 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 motherfucker lej. Wyprzedaż coś dają za darmo. Darmowe. pięćdziesiąt procent przeceny. Muszę to mieć.
Guys, there's something coming!
Tak ja widzę sklepy.
What the what?
Must be thousands.
We gotta go!
Fuck. Omid, cut, cut!
I am! It's going! Pull me up!
Jakie emotion. Jebut. I drabinkę chyba jebut. No ja.
Kenny, go!
O nie.
Shit! What the hell do we do now?
Benzynkę. Fuck, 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 fuck. Tu, tu, no, no, no. Przeskakiwać.
We gotta jump.
What? No way!
Dobra, dogramy do checkpointu. Skacz, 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 skacz. Niech ci będzie. Skacz.
Jump!
Zostań tu, a my odjedziemy z twoją dziewczyną.
Jump, damn it!
Still no!
Fine.
Hehehe, uczę.
Ugh.
To jest chyba checkpoint, ale mamy jeszcze... To jest zbyt emocjonujące, żeby tu przerwać. Mamy jeszcze trochę czasu. No co za pało? Omid. No dobra, zeżryjcie ich.
Run!
Jakie te tekstury z tyłu. Yy, widzicie to? To jest frajty. Bieda! E, babkę czy faceta? E. E. Babę! Babę, babę, babę!
Oh, Omid!
Omid!
You son of a bitch, save him! Omid!
No musiałem wybrać! Jest. Wejdzie. Fuck je. Uratowałem oboje. Jeszcze do mnie od son of a bitchów. Jakie te... Nie, z tyłu te tekstury.
That was a lot of
<laughs> Bieda.
Are you
No.
Sorry, że nie dałem wam wyboru, ale to było trochę za szybkie.
For yourself.
Jeśli będzie wybór, gdzie będę mógł e, trochę...
Your leg is fucked.
We're fine, Clementine.
Trochę, e, e, trochę czasu, to przerwę i jak zwykle dam wam wybór, ale tutaj było to za szybko, za szybko naprawdę.
Fine.
Od dawna już nie było wyboru, od praktycznie jednego całego tego dużego od, y, o, epizodu, epizodu, odcinka, tego epizodu dużego. Dobra, to jest... Dobra, jeszcze zobaczymy cutscenkę, jeszcze mamy troszkę czasu. Co to za bazgroły? Niedobrze. Jakie słońce. Jak te z Teletubisiów.
Next stop, the Atlantic.
We're finding Clementine's parents when we get there.
I thought they were dead.
Looking for them, then.
That's not the plan.
Well, it's obvious.
Ale trzeba ich znaleźć, Kenny.
She and I talked it through.
Nie otrząśniemy, nie otrząśniesz się, poradzimy sobie.
You'll be all right.
I'll be alive, I guess. Blood in my heart, blood in my brain.
No, to się liczy.
I'll leave you to your thoughts.
Dobrze powiedziałeś.
She's out cold like I've never seen.
Fuck? What the fuck? Kto to?
What the?
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here. And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not. Now, what I need...
Holy shit.
Co to za pedofil?
I thought that fucking thing was broken.
On chce gwałcić dzieci.
So did I. Who the fuck was that? If he's convinced Clementine that he has her parents.
Y'all might want to rethink your plan.
Fucking hell. A już myślałem, że wszystko będzie takie zajebiste. I w ogóle. I jeszcze troszeczkę tylko statystyk na koniec. Czy zastrzeliłeś, zastrzeliliśmy dziewczynę? A, nie zastrzeliliśmy. Czy zostawiliście Lili, zostawiliśmy Lili, czyli czterdzieści dwa procent, czyli my w mniejszości jesteśmy. Czy zacząłeś bójkę z Kenem? Też w mniejszości. Czy strzeliłeś do Ducka? Wszyscy prawie strzelili.
Czy pomoże, pomogłeś Omid? Omidowi? No, nawet nie tak źle wychodzimy, chociaż jesteśmy bardziej hipsterami w tym, ale to był trzeci epizod The Walking Dead właśnie się skończył, a my za tydzień oczywiście zaczynamy czwarty epizod The Walking Dead i powolutku, powolutku zbliżamy się do końca całej gry, ponieważ epizodów jest pięć, a ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie i polecajcie znajomym. Jeżeli podobał ci się ten film z serii The Walking Dead, zobacz całą playlistę albo inne filmy, które stworzyłem. A ja się oddelegowuję. Na razie.